Idealny setup do nagrywania pewnie nie istnieje, ale jego poszukiwanie to niezła przygoda. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jakie akcesoria firmy Smallrig udało mi się przetestować i w której konfiguracji pracowało mi się najlepiej. Poszczególne klatki operatorskie różnią się między sobą nie tylko ceną, ale także rozkładem otworów montażowych. Na samym początku warto zastanowić się, jakie akcesoria planujecie podpiąć, żeby potem nie było rozczarowania. I tak na przykład klatka, z której ja obecnie korzystam, nie posiada po prawej stronie otworu montażowego na mocowanie uchwytu typu Arri. Jeżeli jednak zdecydujecie się na uchwyty z szyną NATO, nie będzie to żadnym problemem. I w tym miejscu jest to idealny moment na to, żebyśmy sobie omówili różnice pomiędzy tymi typami mocowań. Zacznijmy sobie od mocowania typu NATO. System NATO to nic innego jak wąska szyna, którą przykręcamy bezpośrednio do klatki operatorskiej oraz uchwyt z mocowaniem na tą właśnie szynę. Na pewno zaletą tego typu rozwiązania jest bardzo szybki i wygodny montaż. Wystarczy tylko przekręcić jedną szybką złączkę i gotowe. Drugim typem montażowym jest system Arri. Jest to nic innego jak śruba z doczepionym pokrętłem, którą po prostu wkręcamy w otwory w klatce. Muszę przyznać, że to rozwiązanie jest bardzo szybkie i wygodne. Mamy też tam najczęściej otwory na klucz imbusowy, którym możemy bardzo mocno dociągnąć nasze akcesorium do klatki. Posiada ono także 3 punkty w styku z klatką, więc całe rozwiązanie jest bardzo stabilne i nie luzuje się pod swoim własnym ciężarem. Przyznam szczerze, ja po kilku miesiącach użytkowania obu systemów nie jestem w stanie wskazać jednoznacznego faworyta. Jest to kwestia bardzo indywidualna. W tym miejscu jednak powiem, że bardzo super jest to, że po prostu mamy wybór i każdy może dopasować rozwiązanie do swoich preferencji. Ostatnim rozwiązaniem obok systemu NATO i Arri są po prostu akcesoria mocowane przy pomocy śruby imbusowej. Z mojego doświadczenia wynika, że jest to rozwiązanie najmniej wygodne, wymagające najwięcej czasu przy montażu, ale jednocześnie najtańsze. Także dla tych, którzy są na początku przygody z filmowaniem i nie są do końca pewni, czy dane akcesorium będzie mu odpowiadać, czy chcą spróbować czegoś innego, to myślę, że jest to bardzo fajny wybór. Ja przyznam szczerze, przez bardzo długi czas prywatnie korzystałem z akcesoriów przykręcanych właśnie na śruby imbusowe i byłem bardzo zadowolony. Moim najczęściej używanym zestawem jest po prostu top handle doczepiony do klatki operatorskiej. Takie rozwiązanie zwiększa już wagę całego zestawu, co poprawia stabilizowanie ujęć podczas filmowania z ręki, a jednocześnie nie przeszkadza w dostępie do poszczególnych funkcji aparatu, czy po prostu podczas fotografowania, czy to w pionie, czy w poziomie. Jest to więc idealne rozwiązanie dla wszystkich hybrid shooterów. Uchwyt tego typu bardzo przydaje się podczas wszystkich ujęć kręconych z dołu. Najczęściej używam jej na użytek prywatny, gdy nie zabieram ze sobą zbyt dużo sprzętu, tylko aparat z jednym obiektywem. Drugą konfiguracją, którą chciałbym Wam przedstawić, a mianowicie konfiguracja, której używam do kręcenia materiałów na YouTube, czyli między innymi takich jak ten odcinek. Dochodzi nam przede wszystkim monitor poglądowy Wraz z uchwytem umożliwiającym regulację w pionie, w poziomie lub dookoła własnej osi. Mój aparat Canon R6 posiada wyjście HDMI typu mikro, które jest bardzo delikatne i bardzo łatwo je uszkodzić. Dlatego bardzo istotnym elementem podczas korzystania z monitora poglądowego jest dołożenie zabezpieczenia, które w razie szarpnięcia za kabel uchroni gniazdo przed zniszczeniem. Mamy tutaj do wyboru dwa rozwiązania, albo tak zwany cable clamp, który przytrzymuje bezpośrednio zamocowany do aparatu kabel z końcówką micro USB, albo dokręcany do klatki operatorskiej adapter, do którego podłączamy już przewód z pełnym mocowaniem HDMI. Do takiego zestawu mam oczywiście podpięty również bezprzewodowy mikroport, na który jest dedykowane miejsce po lewej stronie klatki. Ten zestaw tyczy się pracy na YouTube w domu, natomiast jeżeli nagrywam poza domem, to po prawej stronie klatki operatorskiej dokręcam jeszcze dodatkowy uchwyt na rękę. Pozwala mi to dodatkowo stabilizować ujęcia w trakcie kręcenia z ręki, natomiast wybór uchwytu to materiał w zasadzie na osobny film. Mamy do wyboru rączki drewniane, rączki z tworzywa, rączki regulowane, jak i te montowane na stałe. Obrotowe, przekręcane, te bez żadnej regulacji, te mocowane tylko po prawej, tylko po lewej lub z możliwością zamontowania po obu stronach. A wszystko to dostępne najczęściej do wyboru systemem mocowania typu Arri, typu NATO lub przy pomocy śruby imbusowej. Wybór jest po prostu wręcz nieograniczony. Jeżeli chodzi o moje preferencje, to myślę, że najwygodniejszy był uchwyt drewniany z możliwością zamontowania zarówno po prawej i po lewej stronie. Bardzo wygodnym rozwiązaniem była także rączka z możliwością regulacji kąta nachylenia. Ona jest jednak rączką jednostronną. Ja akurat zamówiłem sobie tą mocowaną po lewej stronie. Tak jak już mówiłem, jest to kwestia bardzo indywidualna. Polecam sobie po prostu w miarę możliwości sprawdzić, bo może się okazać, że jednak najważniejszym kryterium będzie to, jak po prostu uchwyt leży Wam w dłoni. Ostatnia konfiguracja, jaką chciałbym Wam przedstawić, jest myślę najbardziej rozbudowana i korzystałem z niej wyłącznie podczas pracy z obiektywem anamorficznym, który jest obiektywem z manualnym ustawieniem ostrości. Oprócz wspomnianych wcześniej akcesoriów, do mojego zestawu dokładałem jeszcze system Mini Follow Focus. Pozwala on na bardzo dokładną regulację ostrości, gdyż robienie tego od spodu w trakcie trzymania obiektywu nie jest niestety zbyt wygodne i nie jest zbyt precyzyjne. Przy korzystaniu z tego rozwiązania, oprócz tego, że jest to rozwiązanie po prostu bardziej wygodne i bardziej precyzyjne, mamy także system, w którym możemy nasze wcześniej zaplanowane ujęcie zablokować na obu krańcach, tak, żeby już od pierwszego razu być w stanie idealnie wstrzelić się z poziomem ostrości. Oczywiście zabiera nam to sloty montażowe po lewej stronie, także w takiej konfiguracji odpada nam już możliwość zamontowania uchwytu bocznego zarówno po prawej, jak i po lewej. Ale tak jak mówiłem, ja korzystam z tego Raczej w trakcie nagrywania statycznych ujęć. Ostatnim akcesorium Smallriga, jakie testowałem, jest Matte Box. To nic innego jak skrzynka montowana bezpośrednio na obiektywie, która ogranicza nam wpadanie niechcianych promieni słonecznych właśnie do obiektywu. Oprócz tego jest to także uchwyt na filtry prostokątne lub kwadratowe i dekielek na obiektyw w formacie XXL. No i przede wszystkim z czymś takim na mieście wyglądasz naprawdę jak pro. Tego typu rozwiązanie niestety wyklucza możliwość użycia regulowanego filtra ND nakręcanego na obiektyw. Także jeżeli chcielibyście się zaopatrzyć w Matte Boxa, to miejcie z tyłu głowy, że od razu musicie przerzucić się z filtrów regulowanych nakręcanych na filtry prostokątne. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału oraz kliknięcia w dzwoneczek, abyście byli na bieżąco z pojawiającymi się filmami. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie akcesorii Smallriga, dajcie proszę znać w komentarzu, chętnie na wszystkie odpowiem. To wszystko z mojej strony. Dziękuję, do zobaczenia następnym razem. Cześć!